Witam serdecznie wszystkich gości na festynie dożynkowym w Złotowie. Korzystając z okazji, że spotykamy się tutaj, tu dzisiaj podczas tego ludowego święta połączonego z obrzędami dziękczynnymi za ukończenie żniw i prac polowych, przygotowaliśmy dla Państwa małą niespodziankę, a mianowicie pokaz mody. Znani kreatorzy prosto z Paryża, Jean-Paul Kuświk i Jean-Paul Moś, przygotowali najnowszą kolekcję ubrań właśnie z myślą o Was. Drodzy gospodarze, każdy bez wątpienia znajdzie tu coś dla siebie, a panie tuż przed wyjściem nie będą miały już odwiecznego problemu po otworzeniu szafy. I znów nie mam co na siebie włożyć. Zapraszamy modelki i modeli na wybieg, a Państwu życzymy miłego popołudnia. Modelka i model numer jeden prezentują strój w odwiedzinach. Najmodniejszy strój z najnowszej kolekcji przygotowaliśmy specjalnie dla pań i panów wybierających się do rodziny. Strój pod roboczą nazwą A niech im ból skoczy przypadnie do gustu wszystkim pragnącym zrobić niesamowite wrażenie wśród rodziny i znajomych. Model prezentuje strój bardziej klasyczny. Całość podkreślają buciki od Armaniego zakupione w pobliskim dyskoncie spożywczym Stonka. Bywa, pogoda lubi zaskakiwać. Tu jest strój na spotkaniu biznesowym. Warto dodać, że doskonale sprawdzi się on także na spotkaniu członków kółka rolniczego. Kierując się zasadą prosto, tanio, ale żeby ludzie na języki nie wzięli, przygotowano skromny strój na wizytę u pana doktora. Prezentuję stronę pod nazwą W polu. Kreatorzy polecają strój w polu i w ogrodzie, czyli wyzwolony mieszkaniec wsi. Warto dodać, do świętego ducha nie zdejmuj kożucha, a po świętym duchu chodź dalej w kożuchu.
Potrzebny mi też nowy szalik.
Potrzebny jak dziura w moście.
Mam podarte rękawiczki wiosenne, zwłaszcza te z lewej ręki.
Niech nie wie lewica, co czyni prawica.
Buty też do niczego, cholewki ledwo się trzymają.
Poznać pana.
Przyjeżdżaj na winobranie, przyjeżdżaj kochana ma. Na stole dzban wina stanie, spróbować warto choć raz. Staniemy razem pośrodku winnic, w których dojrzewa złocisty plon. Zerwiemy razem kilka winogron, aby spróbować, czy dobre są. Przyjeżdżaj na winobranie, przyjeżdżaj kochana ma.
Na stole dzban wina stanie, spróbować warto choć raz. Przyjeżdżaj na winobranie, przyjeżdżaj kochana ma. Na stole dzban wina stanie, spróbować warto choć raz. A kiedy słońce zajdzie za góry, wtedy się zacznie zabawy czas. Odrzućmy na bok troski, zmartwienia, trzeba się bawić, tańczyć i śmiać. Przyjeżdżaj na winobranie, przyjeżdżaj kochana ma. Na stole dzban wina stanie, spróbować warto choć raz. Przyjeżdżaj na winobranie, przyjeżdżaj kochana ma. Na stole dzban wina stanie, spróbować warto choć raz. Dziesięciu nikt nie przychodzi, pies ani złodziej. Pasterz grał na fujarce i jak to zwykle w bajce, śnił, że z daleka złocista kareta po niego mknie. Czy tędy przejechała kareta moja mała, moja tęsknota, kareta złota? Bo na tym świecie o złotej karecie nie słyszeli. Córeczka wasza, kupcie mi korale do samego pasa, do samego pasa, do samiutkiej ziemi, jam córeczka wasza tylko do jesieni.
No, jak się wczoraj tak popadało, nie wiem, czy chyba wypadało.
Nie, też słabo.